Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniam Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Widzimy Jezusa, widzimy matkę, jak wyciąga swoje ręce do swojego Syna, jak pragnie Go dotknąć, jak pragnie Mu pomóc, jak pragnie być razem z Nim. Bo któż jak matka, któż jak nie matka? Matka pamięta. Matka nigdy nie zapomina o swoim dziecku. Nawet gdyby wpadło w wielkie tarapaty, kiedy by <clears throat> poszło do więzienia, matka pójdzie za nim. I matka jest taka, że jeżeli ma wiele dzieci, to biegnie najpierw do tego, które potrzebuje pomocy. Potrzebuje do tego biegnie do tego najsłabszego, najbardziej chorego, bo wie, że w tym momencie jemu jest najbardziej potrzebny. I właśnie Maryja biegnie najpierw do tego, kto cierpi. Maryja wie, co to cierpienie, wie, co to ból i wie też, jak bardzo jest potrzebna swojemu synowi. Jezus patrzy na matkę i widzi jej wielką miłość. W jej spojrzeniu dostrzega współczucie, takiego jak nikt nie ma. Patrzy na nią i z jednej strony się raduje, a z drugiej strony ona też mu przynosi cierpienie, bo on jej zadaje cierpienie, bo jego cierpienie jest dla niego cierpieniem. Współcierpienie. Jezus z wielką miłością patrzy na matkę.
Widzi w niej czystą miłość. I tylko ona w tym momencie jest przy nim tak naprawdę. Jest jeszcze święty Jan, są jeszcze kobiety, jest jeszcze Maria Magdalena, która idzie za nim gdzieś tam, może gdzieś z oddali, z daleka, przypatrują się jego dawni uczniowie. Nie ma apostołów, uciekli, tylko Jan jest. Ale dlaczego Jan został? Dlaczego wytrwał pod krzyżem? Dlatego, że tak sobie kiedyś myślałem, może właśnie dzięki Maryi. Sam by może nie znalazł na tyle odwagi, ale poszedł z Maryją. To ona dodała mu odwagi, to może ona go chwyciła za rękę i powiedziała, chodź, chodź ze mną. I chociaż był pewnie totalnie zagubiony, tak jak pewnie inni apostołowie, to jednak Maryja dodała mu odwagi. I my dzisiaj, kiedy jesteśmy w takich trudnych czasach, kiedy też zbliżamy się do jakiejś Golgoty naszych czasów, to idziemy tam z Maryją, bo ona nas ochroni na krawędzi czasu. To pod jej płaszczem znajdziemy pokój. Nie wystraszymy się ani krzyku wrogów, tych, którzy chcą Kościół Święty zniszczyć, raz na zawsze pogrzebać, jak i też nie zgorszymy się tymi, którzy uciekli, którzy zawiedli, którzy zdradzili, którzy się wyparli. Z Maryją, przy jej boku, tak jak Jan, jesteśmy razem z Jezusem. I chociaż tyle mówi przeciw, chociaż tyle jest na nie, to jednak Maryja mówi tak. Popatrzcie, apostołowie wszyscy wiedzieli, słyszeli od Jezusa, że idzie do Jerozolimy, aby umrzeć. Mówił, idę do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy będzie bity i zabity przez arcykapłanów, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I wszyscy to słyszeli. Jezus mówił to publicznie 3 razy, ale oni nie chcieli tego słuchać. Wtedy mówili, nie przyjdzie to na ciebie. Tak mówił święty Piotr. Nie, Panie, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. I Maria też te słowa słyszała. Ale ona inaczej. Ona wszystko brała na serio. Ona wiedziała, że każde słowo Jezusa jest prawdą.
I wszystkie słowa i wszystko, co widziała, zachowywała w swoim sercu. I dlatego w tym momencie, kiedy przyszedł czas próby, sprawdzają się te słowa Jezusa. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Modlitwa, czuwanie, rozważanie czynią nas silnymi na czas próby. Ile razy, ile teraz włożymy w naszą modlitwę, w czuwanie, w rozważanie Pisma Świętego, rozważanie słów Jezusa Chrystusa, tyle będziemy mieli siły, żeby się przeciwstawić pokusie. Maryja słuchała i zachowywała wszystkie sprawy w swoim sercu, dlatego była mocna. Dlatego wytrwała z Jezusem w najtrudniejszym, najciemniejszym momencie Jego bycia tutaj na ziemi. Wytrwała. I także i tutaj Maryja przytula nas do swojego serca, zaprasza nas, chodź ze mną przez te trudne czasy. Chodź ze mną za Jezusem w tej drodze krzyżowej naszych czasów. I dlatego my zawierzamy się Maryi, uciekamy się do niej, przytulamy się do niej i idziemy razem z nią. Wielki nasz prymas tysiąclecia Stefan Wyszyński mówił: zwycięstwo, jeżeli przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. Tak, przez Maryję i z Maryją. Dlatego nie bójcie się. Jeżeli ci jest trudno, jeżeli przeżywasz jakiś wielki dramat życiowy, przytul się do Matki. Jeżeli masz kryzys wiary, idź do Matki. Jeżeli ci jest ciężko, popatrz w jej oczy. Popatrz, jak ona patrzy na ciebie i dodaje ci siły. Ze Starego Testamentu przypomina mi się teraz postać pewnej kobiety z Księgi Machabejskiej, kiedy patrzyła na śmierć swoich synów, kilku swoich synów. Każdemu dodawała otuchy, mówi, chociaż namawiali ją do tego, żeby namawiała ich do odstępstwa od wiary, ona jednak mówi: pamiętajcie, nie <clears throat> zostaliście mi dani, nie jesteście moją własnością. Dajcie, i namawiała ich do tego, żeby wytrwali, żeby się nie wyparli swojej wiary. Tak samo i dziś Maryja, chociaż wie, że można czekać cierpienie, można czekać prześladowanie, męczeństwo nawet. Ona będzie z nami, ona będzie nam dodawać mocy i będzie nam mówić: nie zrezygnuj, wytrwaj do końca, bądź wierny aż do śmierci. I dzisiaj prosimy o to Maryję. W tej stacji Drogi Krzyżowej prosimy: Maryjo, daj mi być wiernym aż do końca. Nawet jeżeli by mi przyszło dać świadectwo przez krew, przez męczeństwo, przez odrzucenie, opuszczenie. Bądź ze mną. I dodaj mi siły w tym najtrudniejszym momencie mojego życia.
Patrz na mnie tak jak na Jezusa i patrz i współczuj ze mną i idź ze mną tak, żebym nie czuł się samotny z Tobą. Maryjo, chcę iść, chcę wytrwać aż do końca. Niezależnie od tego, co mnie spotka, co mnie jeszcze czeka. Ty bądź ze mną. Czy będę umierał w pokoju, czy w niepokoju, bądź ze mną. Matko Najświętsza, Tobie się zawierzam i Tobie teraz zawierzam wszystkich tych, którzy się Tobie oddali, którzy poszli Twoją drogą przez drogę zawierzenia, przez 33-dniowe rekolekcje i oddanie się Tobie, Maryjo. Tak jak Jezus, patrzymy na Ciebie z miłością i błogosławimy Ciebie za to, że jesteś naszą Matką i w dobrym, i w złym czasie. Amen. Pan z Wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.